Witam serdecznie panią dyrektor, panią wicedyrektor, całe grono pedagogiczne, rodziców i wszystkich uczniów. Spotykamy się tu dzisiaj, ponieważ jutro jest dzień, Dzień Edukacji Narodowej. Z tej okazji klasa siódma B przygotowała dla Was program artystyczny we współpracy z naszym szkolnym chórem pod przewodnictwem pani Aleksandry Siejek. Potraktujcie go nieco z przymrużeniem oka. Zapraszamy.
Dla ludzi z prostych pochodów ten program jest bezpłatny.
Ci, którzy go nie mają, niech natychmiast wpłacą w sekretariacie po pięć złotych z zaznaczeniem, że to na konto szkoły, nie na ksero.
W budżecie szkoły liczy się każdy grosz, ale mamy nadzieję, że minister edukacji zreformował nastroje nauczycielskie.
Nie tylko my, uczniowie, przechodzimy szkołę życia.
Boże, jak tu brudno! Te dzieci w ogóle nie zmieniają fryzur. Oszaleją w tej pracy.
Pierwszy września, wielkie nieba, plany pracy zapodać trzeba. Tu zajęcia dydaktyczne, innowacje dynamiczne. A ja program mam autorski, obszerny i nowatorski. Ścieżki międzyprzedmiotowe też już muszą być gotowe. Czytelnicza i medialna edukacja regionalna. Trzeba dzieci przysposobić, co w dorosłym życiu robić. W podstawówce się wymaga, żeby uczeń się wykazał swoją wiedzą, doświadczeniem, czy to tekst ze zrozumieniem.
Ja już siły nie mam wcale. Ósmą klasę mam w przydziale i od lipca myślę o tym, jak uporać się z robotą. Egzaminy muszą zdać, mnie rozliczy w szkoły kamracie.
Nie.
Jak ty zdasz, kochanie, jak ty zdasz? Powiedz mi, czy nie martwisz się na zapas? Jak ty zdasz, Kochanie, jak ty zdasz, życzę ci, aby było już.
Się bez nas. Szkoła nowych podręczników. Kiedyś jeden elementarz do nauki nas zachęcał. Ala miała w domu kotka, kot uwielbiał Alę, Ala szła do szkoły Olą, pieskiem Asem oraz Kolą. Dzisiaj nie wiem, gdzie go szukać. Może dobra będzie Juka, Różak, wiedza, nowa era do nas tutaj też dociera. Trudny wybór, moje drogie, przyszły na nas czasy srogie. Elementarz znowu śni się, ach, szkoda, że go nie ma dzisiaj.
A ja skończę to badanie, kiedy oddam sprawozdanie. Wskaz zaczęty, czas upływa, a ja jestem ledwo żywa. Przede mną papierów stos, tu waży się mój los. Czy komisja sroga nie uzna mnie za wroga? W przepisach ciągle siedzę i nad tą teczką się biedzę.
Kursy, rady i szkolenia zmieniają mój punkt widzenia, a w soboty już od świtu zaglądam wciąż do zeszytu, bo na studiach jestem znów. Uff, awans zrobię, żebym skisła, to sprawa jest oczywista. Choć łapała mnie zadyszka, cieszyć będzie ta podwyżka. Niestety z tego dochodu nie kupię samochodu, ale starczy do pierwszego, długi spłacę mym kolegom. Kontraktowi i stażyści, dla was czarter też się ziści.
Ta twarz znajoma w koszmarach wciąż się śni. Jest ona po prostu straszna. Ach, to moja własna. Gdzie podziała się dziewczyna z buźką słodką jak malina? Gdzie uleciał cały zapał? Chyba go Minister złapał. Nie pójdę z klasą do lasu, bo nie mam na to czasu. Muszę wstępować papiery, analizować sfery.
Zaświadczenie. Zaświadcza się, że pani Genowefa Jóźwiak była z klasą czwartą A na wycieczce w lesie leśniczym.
Drogie panie, skończmy już to narzekanie. Czy nie mamy czym się chwalić? Trzeba głową w mur walić.
No kochane, czy już wiecie? Mamy stronę w internecie. Szkoła nasza, szkołą z klasą, szczyci się w niej własną pracą. W niej programy, referaty, scenariusz na święto taty, konspekty i sprawozdania, przepisy na smaczne dania.
Nie będziemy tu mędrkować. Trzeba szkołę wypromować. Zaraz będzie regres wielki. Przyszło pismo z ministerki. Nowy konkurs się pojawił i na nogi nas postawił. Trzy kolory? Duża rzecz. Gwiezdne miejsca? Precz. Podwiniemy rękawy i wejdziemy w sedno sprawy. Lecz czy nam starczy jeszcze siły? Panie ministrze marzeń.
Nauczycielu, wiem, że ciężkie czasy. Ani respektu, ni tym bardziej kasy. Masz oczy podkrążone i nerwy rozdrażnione. Twarz szara smutną minę. Czy tu widzisz czyjąś winę? Ty jesteś uczniów wzorem, obrońcą i mentorem. Jesteś ich celem, byś był przyjacielem.
Tym optymistycznym akcentem kończymy nasz program.
Naszym nauczycielom życzymy, by nie poddawali się i ciągle mieli zapał do pracy.
Serdecznie dziękujemy klasie siódmej B. Przyznacie, że wykonali kawał świetnej roboty. I szkolenie. Dziękujemy serdecznie. Prosimy Panią.